Karta na ten tydzień z wyroczni mądrości wróżek. Odkrycie. Słowo kluczowe: potencjał. Nadszedł czas, abyś otworzył oczy i przyjrzał się temu, jak naprawdę wygląda Twój świat. Podoba Ci się? Czy Twoja wizja rzeczywistości obejmuje wszystko to, co może w sobie zawierać? Pora otworzyć się na Twój nieograniczony potencjał. Zanurz się w życiu i odkryj w nim to wszystko, czego pragniesz. Wyjdź ze swojej sfery komfortu. Spróbuj czegoś nowego, na przykład nowe hobby. A może jest coś, co zawsze chciałeś robić, ale odkładałeś na później. Najwyższy czas się tym zająć. Zaangażuj się w to. <clears throat> Dołącz do jakiejś grupy czy klubu. Zapisz się na kurs czegoś, co wzbudza Twoje zainteresowanie. Rozwijaj swoje doświadczenia życiowe, ażeby zwiększyć swój dobrostan. Otwórz się na nowe pomysły i zupełnie inne sposoby widzenia rzeczywistości. Posłuchaj i uszanuj odmienne poglądy innych ludzi. Dzięki otwartości i akceptacji zmian możesz sprawić, że Twoje życie nabierze zupełnie innych barw. Ono podlega ciągłym zmianom i nieustannie daje okazję do rozwoju. Korzystaj z nich, rozwijaj się i ucz tak intensywnie, jak tylko jesteś w stanie. Intencja. Otwórz mnie na to, co wzbogaca życie moje i popatrz na osobę życie innych. Ukaż mi królestwa możliwości i tajemnice życia. Proszę o przewodnictwo we wszystkim, co robię, a ja otwieram się na przyjęcie pomocy oraz na uszanowanie istnienia i wsparcia. Teraz widzę wyraźnie, co jest wokół mnie, co znajduje się za mną i co jeszcze przede mną. Jestem tak bardzo błogosławiony. Niech się stanie. Dziś naucz się czegoś nowego. Dziękuję.